A co panią różni od Sławomira Mentzena i proszę nie mówić, że to, że pani jest profesorem ekonomii, a on doktorem.
<laughs> Różni mnie wszystko. Moim zdaniem on z tą ekonomią to trochę jest na bakier.
O, chciałaby pani mu dać jakąś lekcję z ekonomii?
O, tak, pewnie bym chętnie dała mu lekcję ekonomii, ale to mało pojętny uczeń i trzeba by bardzo dużo czasu na niego stracić.
Ale jak się nauczy, to, to się nauczy, powtarza.
To znaczy tak, klepie. Rzeczywiście on w tych debatach to tak jak Katarynka występował.
To co by pani wzięła na pierwszy ogień? Co by pani przerobiła, mówiąc po szkolnemu, jako pierwsze? Jaką kwestię?
No, przede wszystkim kwestię podatków, dlatego że on chce być cudotwórcą. No a jak wiemy, cudów nie ma. On by chciał, żeby nie było podatków, prawda, ta jego piątka słynna, bez Żydów, bez podatków, bez L G B T, bez aborcji i bez Unii, tak.
Bez Unii.
No więc bez podatków, ale równocześnie mówi, że przecież oczywiście silne wojsko, oczywiście trzeba mieć ochronę zdrowia, oczywiście trzeba mieć różne rzeczy, tylko że ciekawe za co. No raczej nie podejrzewam, że on by miał takie prywatne zasoby finansowe, żeby to w ramach państwa.